Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz y, drugi w grze Farming Simulator dwadzieścia pięć i jak widzicie, jest to znowu jakaś inna mapa, a mianowicie jest to mapa Starowieś. Tak, jest to ta Starowieś, która była w Farmingu dziewiętnaście e, i, po, i postanowiłem ją przekonwertować, a właściwie zrobić na nowo w Farmingu dwadzieścia pięć. Jak widzicie, e, na podglądzie chociażby mapa jest już w pełni skończona, jest wszystko już ładnie zrobione, także w dzisiejszym epizodzie wam, was ładnie oprowadzę co i jak. Na starcie tylko chciałbym Cię, widzu, prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, ponieważ każda forma aktywności napędza kanał. Lecimy po pięćset subów, a w momencie kiedy nagrywam tą prezentację jest nas czterysta osiemdziesiąt osiem, czyli już naprawdę, naprawdę niewiele brakuje. No i również jeżeli mapa już by się ukazała kiedyś na ModHubie, do czego będę oczywiście dążył, to bardzo bym prosił o zostawienie pięciu gwiazdek, bo to jest dla mnie bardzo istotne. Z góry za wszystko dziękuję. No i również jeszcze w opisie znajdziesz link do Tipply, jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć moją pracę jakimś donatem, również jakimkolwiek, czy złotówką, dwoma, pięcioma, dziesięcioma czy iloma, to jest taka opcja i tyle. Dobra, od czego zaczynamy? Jak widzicie, respimy się w ogóle tutaj na przystanku i pewnie od razu zapytacie, co to jest za kość. No jest to znajdźka najzwyczajniej w świecie. Także można sobie takie kości zbierać. Jest ich do zebrania łącznie trzydzieści pięć, a po, po co akurat, dlaczego kości, to chyba wam nie, nawet nie pokażę, sobie zobaczycie to najwyżej sami. Od czego zaczniemy? Generalnie zaczniemy może od gospodarstwa. Gospodarstwo, jak widzicie, zrobiłem takie, jakie było w Farmingu dziewiętnaście na Starowsi. Tutaj normalnie można sobie te furtki otworzyć, te bramy. E, tutaj mamy oczywiście dom, to jest ten dziadek. Można wiadomo się przebierać, tam spać i tak dalej. Tutaj mamy garaże, w których mamy tam jakiś sprzęcik na start, wiadomo. To jest światło, które można sobie zapalić. Dalej, tu jest, zaraz wam pokażę, tutaj mamy chlew, bo tutaj był chlew, więc zrobiłem również, żeby było to samo. No i świnki sobie chodzą tam na zewnątrz i tu w środku, tutaj <coughs> wiadomo, są tam wszystkie triggerki do jedzenia i tak dalej. Prosta sprawa, a gnojówkę możecie pobierać stąd. Kolejną rzeczą jest tutaj kolejny garaż, tutaj jakiś tam, nie, tu jest, nie, tu jest ciągnik, okej, okej. Myślałem, że on jest pusty. Tutaj jakaś wiatka ze sprzętem, wiadomo. Tutaj jest y, takie jeziorko i tutaj można sobie można pobierać wodę, która jest y, oczywiście darmowa. Nie trzeba za nią absolutnie płacić. Y, jeszcze tutaj jest silos, też wam pokażę od razu, jak wygląda. Tutaj kolejne jakieś maszynki, tam jakiś kultywator, pług, wiadomo, tutaj motorek, jakbyście sobie chcieli pojeździć. Nawet sobie pojeździmy nim zaraz w sumie, to wam pokażę, jak to wygląda. No tutaj jest silos, tutaj możecie sobie sypać, wiadomo, tutaj jakieś zboże niby i tutaj możecie sobie y, uzupełnić waszą y, przyczepę, prawda? W tym miejscu. Dobra, weźmy motorek może. Jestem ubrany zimowo, a whatever, niechaj będzie. E, zimowy C J niech będzie. Sobie wyjedziemy stąd i pojedziemy najpierw do tartaku. Byś tą bramę, no tak, y, ona się otwiera do środka, więc mnie trochę wypchnie. Whatever. Jedziemy dalej. Na samym początku jeszcze, albo w sumie później wam pokażę, bo jest tu jedna fajna nowość, właściwie kilka fajnych nowości, których na chociażby e, Lipinkach nie ma. Tu widzicie, klimat mapy jest jaki był, pola są takie same, tutaj pod względem układu pól nic nie zmieniałem. Tutaj jest oczywiście sklep maszyn, Sklep jak sklep, nic nadzwyczajnego, wiadomo. Nie ma tutaj jakichś kokosów, tutaj oczywiście jakieś lasy do wycinania. Ogólnie przepraszam za wygląd y, gry, ale muszę grać na ustawieniach, jakich gram, z tego względu, że mój sprzęt jest dosyć słaby i na mocniejszych ustawieniach by wybuchł mi, jakbym włączył nagrywanie. No, tutaj mamy tartak, jak widzicie, przez to, że tartak jest w dole, on tu zawsze był w dole, to tutaj jest zawsze gęsta mgła, także w sumie ciekawy, ciekawie się to zrobiło, yy, bo fajny, zamglony ten tartak jest. Tartak wygląda tak, tutaj oczywiście możemy sobie tam kupić ten tartak, jeżeli chcemy sobie coś produkować. Um, Jest oczywiście punkt do wyładunku naszego drewna, a y, tutaj bodajże tak, tutaj jest miejsce na palety z jakimiś tam deskami czy czymś, jakbyśmy chcieli sobie coś y, produkować, prawda? Więc tartak jak tartak, po prostu jest dosyć spory, yy, także myślę, że spoko. Lasy ogólnie, tutaj te lasy można śmiało kupować, można sobie je wycinać, także, także problemów nie ma. Ogólnie sorry za kaszel, ale trochę choruję jeszcze, wiecie, w sensie byłem chory, już niby chory nie jestem, ale kaszel jeszcze został. Dlatego jak będę okaszliwał, to yy, wybaczcie mi, bo ale jest to niezależne ode mnie. Dobra, może pojedziemy Um, przez wioskę. No sobie zobaczcie wioskę. Tutaj wiadomo, są same pola, tam jakiś ciągnik czeka na starcie, nie? Jakiś kombajnik, piesi jacyś oczywiście są. E, tutaj kolejne jakieś podwóreczka, a to pole ogólnie jest też nasze, także spoko, można sobie tutaj działać. O, kolejne jakieś podwórko. Układ go, jakiś tam, wiecie, domów się ogólnie nie zmienił za bardzo, więc jeżeli ktoś pamięta mapę z dziewiętnastki, to w dwudziestce piątce wyglądał na może nie identycznie, ale bardzo, bardzo podobnie. Tutaj mamy oczywiście wiatrak, punkt, charakter, punkt charakterystyczny na tej mapie. Tartak był tu zawsze i tartak być oczywiście... Czy Jezu, jaki tartak? No, tartak też był, ale wiatrak. Wiatrak być oczywiście musi, prawda? E, pojedziemy dalej. Tutaj jest oczywiście kolejny las do wycinania. W środku tam są skały do usuwania. Oczywiście chodzi mi o tą misję, nie? Więc nie ma problemu. Możecie sobie również takie misje wykonywać. Tutaj jest fajny przejazd przez rzeczkę. Tak zresztą było. Śmiało można tutaj wjechać sobie nawet motocyklem. Jak widzicie, kolejną kość tutaj mamy do zebrania w ogóle. I pojedziemy może w tamtą stronę, bo tamta część mapy jest nowa. Zacznijmy może od tamtąd. No i tak. Tutaj oczywiście mamy lasy do wycinania, dosyć spore. Tutaj ładna rzeczka jest. No i zastanawiacie się, co mamy tutaj, bo to jest już nowe. Tego nie było w dziewiętnastce na Starowsi. Tutaj mamy nową lokację, a mianowicie leśniczówkę. I zapytacie się, hmm, no dobra, no po co to, nie? Generalnie tutaj po pierwsze mamy skup drewna, typowo skup drewna. Tutaj nie można robić żadnych desek, nic. Po prostu jak macie, chcecie sobie sprzedać po prostu drewno poza tartakiem, możecie zrobić to tutaj. I tutaj również macie skup yy, zrębków, nie? Drzewnych. I kolejna rzecz, dom. Ten dom można kupić. To jest w ogóle wzorowane na domu C J. Ja myślę, że jak ktoś grał w G T A San Andreas, to yy, rozpoznaje tą chałupkę. I to są szklarnie. Zaraz wam zresztą pokażę, jak to działa. Czekajcie, kupię sobie tego landa. Yy, proszę bardzo. A, nie mam pieniędzy, czekajcie, muszę sobie pożyczkę wziąć. Proszę bardzo.
Yy, I kupmy tą ziemię. No i tak, jak widzicie, tutaj normalnie trigger się pojawił, można sobie w tym domu spać. Tam z drugiej strony z tyłu jest garderoba. I to są szklarnie na, uwaga, jagody. Jest to jedna z nowości. Jest to jedna z nowości na tej mapie. Nie możemy normalnie sobie aktywować produkcję takich jagodek, prawda? Nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście jagody są na razie suche, bo nie mają wody. Jak mają wodę, to oczywiście robią się zielone i sobie ładnie rosną. I tutaj oczywiście pojawiają się palety. I wszystkie te cztery szklarnie są właśnie na jagody. Ale, żeby nie było, te szklarnie można kupić. Eee, macie je... Czekajcie, gdzie to są? Tu są szklarnie, o. Tutaj macie szklarnie na jagody, proszę bardzo. Tutaj akurat wam nie pokażę, bo to... O, tutaj na przykład jest nasza ziemia, proszę bardzo, możemy sobie normalnie kupić i mamy taką szklarnię dla nas do użytku własnego, prawda? Eee, no i właśnie, co, po co te jagody? Ktoś spyta. A no to zaraz wam pokażę. Wsiądźmy na motocykl i zaraz wam pokażę, gdzie można te jagody wykorzystać. Tutaj ładnie wyjedziemy sobie i pojedziemy tędy. Bo tutaj widzicie, są jakieś nowe domki, których tu wcześniej nie było. W ogóle fajna mgła się wygenerowała, gęsta strasznie, fajnie, fajnie, dobrze to wygląda. Tutaj mamy kolejny punkt i to jest stolarz. To jest zwykły stolarz, wiadomo, można sobie tutaj robić jakieś tam, yy, jakieś tam yy, te meble i tak dalej, ale żeby nie było, jeszcze dodałem opcję produkcji yy, stolarz. Gdzie jest stolarz? Tutaj, o. Można robić tutaj beczki, wanny i wiadra. Tak jak jest na tej amerykańskiej mapie oryginalnej, to tutaj dodałem również tą opcję <coughs> do tego stolarza, więc można się bawić, jeżeli ktoś chce. O, tutaj swoją drogą jest kolejna kość, jakby ktoś chciał sobie zbierać. Ehm, tutaj jest kolejny obiekt. To jest również punkt produkcji. Wow! Wow, wow, wow. No. I tutaj jest e, przędzalnia. Tutaj można sobie zrobić, wiadomo, tkaninę plus nici. W sensie liny. Eee, o, widzicie, można robić w sensie sznur. No, sznur można sobie tutaj produkować. Także spoko. Tutaj jakby ktoś się chciał bawić, to ma taką możliwość. W sumie czekajcie, wyłączę y, ten automatyczny rozruch silnika. O, żeby mi ten motocykl nie gasł, będziemy mogli sobie bez problemu jeździć. Jeszcze wam tutaj pokażę jedną rzecz, bo tu jest taka tabliczka. Otóż tutaj jest land. Są takie dwa. I to są landy do budowy terenu. Można sobie je kupić normalnie. Proszę bardzo. Jak widzicie. I tutaj jest tabliczka, którą śmiało można sprzedać. Ja wam... Czekajcie, może wam to pokażę od razu, żeby nie było. Yy, weźmy pożyczkę. Dobra, kupmy sobie tą ziemię. Proszę bardzo. I jak widzicie, yy, tą tabliczkę można normalnie sprzedać i jej już nie ma. Także myślę, że spoko opcja. Lecimy dalej, bo, bo tam jest jeszcze jeden, jeszcze jedno takie, nazwijmy to gospodarstwo, bardziej podwórko, ale <clears throat> tutaj jest właśnie punkt, co można zrobić z jagodami. Otóż jest to przetwórnia jagód. I jak widzicie, yy, jak widzicie tutaj, yy, tutaj punkt przetwarzania jagód, można robić dżem jagodowy i sok jagodowy. <clears throat> Czyli jak widzicie, cukier, jagody i macie tutaj sok i macie tutaj oczywiście dżem. E, tutaj macie, tam macie trigger do wysypywania rzeczy różnych, a tutaj będą się pojawiały palety. <clears throat> O właśnie takie. To jest sok jagodowy. Jak widzicie, soczek jakiś jest fajny tutaj, sok jagodowy dwanaście razy litr. I tutaj mamy dżemik jagodowy, proszę bardzo. Takie palety będą wam się tutaj pojawiały.
Ale to nie wszystko, co można z jagód zrobić. Zaraz wam pokażę jeszcze kolejne rzeczy. Ale pozwólcie, że stąd wyjadę i pojedziemy sobie dalej. Tutaj mamy kolejne lasy, tutaj są skały do usuwania i tutaj stwierdziłem, że do, zrobię las bukowy. Czemu nie? Skoro są buki, no to kurde, czemu by nie skorzystać? To są w końcu dosyć powszechne drzewa w Polsce, nie? Miejscami. No. I to jest mleczarnia. Mleczarnia jak mleczarnia, ktoś by powiedział nic nadzwyczajnego. No, z małym wyjątkiem w tym przypadku, a mianowicie jest tutaj dodane mleko jagodowe do produkcji. To, mm, zwykłe mleko, cukier plus jagody i macie mleko jagodowe. <clears throat> Także kolejna rzecz do produkcji yy, związana z jagodami, więc, więc, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, będzie mógł się, będzie mógł się w takie rzeczy oczywiście pobawić. Dobra, jedziemy dalej. Wracamy do tej części starej, nazwijmy to, starowsi, tej, która już była. Tutaj już jest wszystko po staremu. I mianowicie tutaj jest oczywiście biogazownia. Biogazownia tutaj była, więc biogazownia jest również i teraz. Tutaj żadnych większych zmian nie ma. Biogazownia jak biogazownia, nic nadzwyczajnego. Z jedną rzeczą tylko, że yy, tutaj jest stacja ładowania yy, pojazdów elektrycznych, plus tutaj jest stacja paliw, prawda? Możecie tutaj zatankować, ale no wiadomo, to motocykl akurat nie spalił paliwa, ale tak, tutaj można normalnie sobie tankować yy, paliwko. <clears throat> Także, także spoko. Wiadomo, C P N-u nie było, więc C P N-a nie robiłem specjalnie. No, tutaj mamy kolejne gospodarstwo, nazwijmy to, i ono też jest użytkowe, a mianowicie tutaj możecie uzupełnić sobie gnojówkę, w sensie możecie sobie kupić gnojówkę, prawda? A tutaj możecie kupić obornik. Nawet na mapie macie to ładnie oznaczone. O, widzicie? Obornik, gnojówka, wszystko ładnie oznaczone. Tutaj sobie jakieś krówki niby chodzą, wiadomo. A tutaj jest również piekarnia. I do piekarni również dodałem jakąś produkcję. Spójrzcie. Eee, piekarnia mamy tutaj. O. Jak widzicie, jest ciasto jagodowe dodane. Z tą jedyną różnicą jest taką w porównaniu do zwykłego ciasta, że zamiast truskawek dacie, dajecie jagody i tutaj macie ciasto jagodowe i są również kremówki. Eee, jest to to samo co ciasto, jeśli chodzi o recepturę, poza truskawkami, prawda? Także myślę, że spoko. To, ta, te kremówki tak bardziej dla, dla śmieszkowania, ale jakby ktoś chciał, to ma taką możliwość, żeby się w ten sposób pobawić, prawda? Dobra, tutaj są kolejne jakieś domki, wiadomo. Ale ja pojadę w tą stronę i przejdziemy się przez pola, bo tam jest handlarz zwierząt. Tam również jest skup, także wam też to pokażę ładnie. Sobie pojedziemy tędy, tutaj zjedziemy na tą drogę. <clears throat> Widzicie pola, tutaj się nic nie zmieniło. Ładny, fajny klimacik mi się wydaje, że jest. Mi się osobiście bardzo to podoba. Jedziemy oczywiście tędy. Tam coś jest, ale tam nie będę wam pokazywał, to sobie zobaczycie już sami, jak mapa wyjdzie, co tam jest ciekawego. No i tutaj jest handlarz zwierzętami, wiadomo, tutaj jakieś kury sobie chodzą niby. Tutaj można sprzedać słomę, siano i również lucernę, bo również lucerna, a, oczywiście. <clears throat> Bo również lucerna jest dodana, proszę bardzo.
Tutaj te fioletowe takie pola to jest lucerna. Eee, tutaj można, wiadomo, kupić sobie zwierzątka. Tutaj wiadomo, jakieś tam pastwiska statyczne. No i również tutaj można uzupełnić sobie wodę. Tak stwierdziłem, że czemu nie? Może tutaj być. Może jak ktoś by akurat był w okolicy, sobie się budował na przykład tutaj, to może sobie tam podjechać i uzupełnić wodę. No czemu nie? Wiadomo, jak to lubi, nie? Dobra, pojedziemy z powrotem. Pojedziemy już tutaj przez pole. I pokażę wam część taką rdzenną wioski bardziej. Przejedziemy tędy. To jest kolejny plac do kupienia. Jak widzicie, jest tabliczka, którą oczywiście również można sprzedać. Ym, jak widzicie, wow, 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 wow. No, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wiadomo, land do kupienia, tabliczka do sprzedania, norma. Tutaj jest kolejne miejsce i to jest targ rolny. <clears throat> Eee, tutaj jest ogólnie jeszcze stacja wapnowania, jak i również magazyn. Przy okazji wam pokażę, jak wyglądają pozostałe palety z pozostałymi rzeczami. Czekajcie. No, mleko jagodowe, proszę bardzo. Kupmy jeszcze ciasto jagodowe. Kupmy, to widzieliście, kremówkę jeszcze kupimy. E, to widzieliście, jeszcze zwykłe jagody. Proszę bardzo. Dobra, tutaj mamy paletki. To jest paleta z jagodami, jak widzicie. Nic nadzwyczajnego, prawda? Jagody jak jagody. Tutaj mamy kremówki, skład, nie wiem, to jakaś kremóweczka narysowana. Najwyższej jakości kremówka wadowicka, masne cacko, niebo w gębie, także polecam. To jest ciasto jagodowe, taki fajny, myślę, że całkiem spoko to wygląda. No i tutaj jest mleko jagodowe, takie fajne fioletowe zrobiłem, że wiadomo, niby jest jakieś tam w środku. Mleko jagodowe, co tam jest napisane? Pszne, mleczko jagodowe z zacnym coś tam, nie pamiętam już, już nie widzę tak za bardzo, ale coś tam jest jeszcze napisane. No, tutaj macie oczywiście skup y, zboża, prawda, to można sobie sprzedać zboże. Y, tutaj jest skup mleka również osobno, poza mleczarnią, więc jak, jakby ktoś chciał sprzedać tutaj typowo mleko, to może zrobić to tutaj. Y, tutaj jest skup jakiejś tam słomy, siana, wełny, bawełny i tak dalej, tego typu y, rzeczy, <clears throat> prawda? No, taki, taki punkt do wszystkiego, bo tutaj taki był y, skup do wszystkiego w dziewiętnastce zresztą, więc y, jest tutaj oczywiście podobnie. <clears throat> Tutaj kolejny las, most oczywiście był i jest, kolejne podwórko i tutaj kolejne gospodarstwo, które jest również skupem. Proszę bardzo. Tutaj można sprzedać znowu belę, a tutaj w środku, w tej szopie można sprzedać yy, swoje zboże, czy tam jakieś ziemniaki, czy co tam tylko macie, prawda? Proszę bardzo. Jest taka oczywiście opcja. Wow! Znowu walnąłem w te, w te dechy. Jak to, jak to komicznie wygląda, co? Dobra, no, no, no. Dobra, pojedźmy może tędy, pojedziemy... A, tam jest nasza szklarnia, którą postawiliśmy dla testu. I tutaj są pola i wróciliśmy tak naprawdę do punktu wyjścia, jakim jest nasze gospodarstwo, prawda? Mapa, jak widzicie, nie jest jakaś duża. Zresztą Starowieś nigdy duża nie była, także Yy, jak ktoś tą mapę zna, to nie jest to dla niego absolutnie zaskoczeniem, że mapa jest takich rozmiarów, jakich jest. Oczywiście wszystko na tej gospodarce można sprzedać razem z ogrodzeniem, <clears throat> także nie ma żadnych problemów. Eee, czy jest tu coś jeszcze do pokazania? W sumie nie chyba. Tak, taki całą mapę praktycznie widzieliście. Tutaj oczywiście kolejny domek. A, jeszcze jedna właśnie rzecz. Tutaj jest dom do budowy. Ten dom można sobie budować. Eee, jak widzicie, tutaj jest ładnie dom gospodarczy trzy. Można sobie go śmiało budować. Tutaj przywozicie tam jakieś tam materiały, co są potrzebne. W tym przypadku, czekajcie, mogę jakoś to zobaczyć? Nawet nie wiem, czy mogę to sprawdzić, czy, czy jak to działa. Eee, nie, chyba trzeba kupić ziemię najpierw, żeby to sprawdzić. No nieważne. W każdym razie tutaj wam <clears throat> pokazuję, co jest potrzebne na danym etapie budowy i sobie tutaj dostarczacie tutaj te materiały i dom będzie wam powoli rósł, prawda? Ym, no tutaj jakiś, wiadomo, jakaś kapliczka, jakieś łąki, st- taka standardowa rzecz, prawda? No właściwie tak to wygląda w sumie. No i cóż, yy, to by było chyba na tyle, mi się wydaje, z tej prezentacji. Tak to, tak ta mapa wygląda. Stara wieś taka, jaka była, taka jest. Także tu jest ogólnie nie ma tego problemu z mgłą, bo jak widzicie, tem, tej mgły jest tutaj znacznie więcej niż na Lipinkach. Nie wiem sam do końca, z czego to wynika, ale tutaj działa to znacznie lepiej, także fajnie. I cóż, yy, pozostaje tylko czekać, aż mapa pojawi się na Modhubie. Mam nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej. Wy wyczekujcie. Ja będę starał się na karcie społeczność oczywiście informować o wszelkich postępach prac nad wydaniem tej mapy. Mam nadzieję, że ona się ukaże jak najszybciej. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie.